Witajcie drodzy widzowie, witajcie na moim kanale. Przesyłam wam pozdrowienia, jak widzicie, znowu z deszczowych i, i, i wietrznych Niemiec. E, jak zdążyliście zauważyć, jestem w drodze. E, będę dzisiaj odbierał pewne auto, które wam pokażę, e, jak ono wygląda. Auto będzie, będzie kupione prywatnie z domu, nie przez jakiś autohandel, e, więc będziecie mogli sobie ocenić, e, jak takie auto, dwa tysiące dwunasty rocznik to jest, czyli ośmioletnie, jak takie auto prosto od Niemca z domu kupione wygląda. Także tak to wygląda. Jeżeli chodzi jeszcze tak co do kwestii informacyjnej, w zeszłym tygodniu niestety nie miałem czasu, nie umieściłem żadnego filmu. Teraz postaram już jednak robić się to regular-, robić to regularnie i jednak, jednak z częstotliwością jeden film, jeden film na tydzień, o czym was chciałem tutaj właśnie poinformować. Także od przynajmniej w marcu, być może nawet w kwietniu, jeden film w tygodniu, zawsze we wtorek o siedemnastej, zawsze chcę się trzymać konkretnej daty, a nie wrzucać film y, tylko wtedy, kiedy mam jakiś po prostu konkretny, konkretny temat, y, tylko że zawsze, żeby on był o danym czasie, więc teraz y, piątki siedemnasta póki co odwołujemy i przestawiamy się na wtorki na siedemnastą, ale myślę, że każdy z was y, mimo tego jednego filmu znajdzie w nich coś ciekawego dla siebie. Więc zapraszam was do oglądania filmu, najpierw na krótką relację z trasy, na krótką pogadankę, a potem już na prezentację tego samochodu, który dzisiaj odbieramy. Zapraszam was. W jednym z ostatnich filmików porównywałem wam rejestrację, rejestrację samochodu, jak się odbywa rejestracja samochodu sprowadzonego z Niemiec w Polsce i jak się odbywa rejestracja samochodu sprowadzonego na przykład z Polski w Niemczech. Było takie, takie porównanie, możecie sobie, możecie sobie ten film obejrzeć, obejrzeć. U góry teraz właśnie pojawi się wam link do tego filmu. A teraz, korzystając z okazji, że tutaj jadę, chciałem wam chwilę pokazać, no jak wygląda taka przeciętna niemiecka autostrada w zachodnich Niemczech. Co wam mogę powiedzieć? Tu akurat może tego tak nie widać, ale wcześniej, to jest, ja jadę w kierunku za Kaiserslautern jeszcze, więc, więc to już jest sam koniec, praktycznie lada moment granica francuska. Tutaj akurat możecie sobie zobaczyć, akurat tu są dwa pasy, w większości ona jest dwupasmowa, są fragmenty, że jest trzypasmowa, ale w większości jest dwupasmowa. To po pierwsze. Po drugie, bardzo mało parkingów jest, zwłaszcza takich parkingów wyposażonych w toalety, w coś do jedzenia i tak dalej. Są takie parkingi, tak zwane dzikusy, gdzie tylko można zjechać.
Yy, I tutaj na przykład widzicie, jest barierka po boku i, i na dole, nie wiem czy to tam pewnie nie widać, jest siatka taka zabezpieczająca, żeby jakieś tam zwierzę nie przebiegło nam przez autostradę, ale na przykład wcześniej, wcześniej tutaj jak jechałem, nie nagrywałem akurat tego, to normalnie ta autostrada nie ma, nie ma żadnego zabezpieczenia, jest po prostu kończy się asfalt i się zaczyna pole, nie ma żadnych siatek i tak dalej, więc jakby te, te autostrady tutaj też nie są w nie wiadomo jakim standardzie, poza tym są dość zatłoczone, ale tak jak mówię, przynajmniej dla samochodów osobowych yy, póki co, póki co są darmowe, no znaczy darmowe w tym sensie, da, darmowe dla was, jeżeli na przykład z Polski tu przyjedziecie. Ja powiedzmy i tak za to po części płacę, bo opłacam to w podatku drogowym, który wcale nie jest tani, jeżeli się ma, jeżeli się ma diesla zwłaszcza. Benzynowy samochód jest do zapłacenia jak najbardziej. No diesel, duża pojemność i, i, i starszy rocznik, ale nawet nowsze, nie? No, jedynie wyłączając te Euro sześć, Euro sześć D T, są trochę niższe opłaty, ale czy to jest Euro sześć, czy to jest Euro sześć zwykłe, te B czy C, czy to jest Euro pięć, czy Euro cztery, to naprawdę, naprawdę parę ładnych stów takiego podatku trzeba zapłacić, więc jakby po części za to płacę, no ale już na przykład te kilometry mam nielimitowane, gdzie, gdzie w Polsce, no ja najczęściej jeżdżę A dwa, yy, ona jest w fajnym standardzie, ta droga, no wiadomo, jest też tylko dwupasmowa, yy, są jakieś tam parkingi, no są C P N, nie można powiedzieć, no tylko jest ten jedyny minus, no opłaty, bo je, i myśląc tak, jeżeli bym miał zrobić tyle samo kilometrów tą A dwa, co, co robię po niemieckich autostradach, wyszłoby mnie to po prostu kilka razy drożej niż, niż ten podatek drogowy, który ja tutaj płacę. Chociaż jak ktoś się tam interesuje, to pewnie wiecie, że długo był temat wałkowany yy, odnośnie pobierania opłat na niemieckich autostradach i z tego, co, z tego, co słychać, to raczej te opłaty wejdą. Kwestia jest tylko kiedy, bo mieli to zwracać w podatku drogowym, ale Unia Europejska się nie zgodziła, dlatego że mieli to po prostu, Niemcy też mieli płacić te opłaty za autostrady, ale ta opłata miała być im wyrównana, o, o tyle mieli mniej zapłacić podatku drogowego. No i Unia Europejska, jakaś tam komisja się nie zgodziła, że to jest dyskryminacja innych krajów, że inne kraje muszą zapłacić, a Niemcy w rzeczywistości z jednej strony to płacą, ale z drugiej strony zostanie im pomniejszony podatek drogowy. A bardzo często niemiecka autostrada wygląda tak. A więc minusy: remonty, korki, spowolnienia, to są na pewno na minus na autostradach w Niemczech. Więc ten temat z opłatą od autostrad, od osobowych samochodów bynajmniej na razie przycich, tak samo jak zresztą temat z tymi plakietkami ekologicznymi od Euro sześć.
Gdzie też było głośno, że miały wszystkie miasta to powprowadzać. No jednak, jednak też to jest jakby odłożone w czasie. Tutaj u nas miało być to we Frankfurcie, miało to poniżej Euro sześć D Temp, czyli od dwa tysiące szesnastego roku miało się nie móc wjechać na przykład do Frankfurtu czy do Darmstadtu, no miasta, które są blisko mnie, które mnie najbardziej interesują, ale póki co do Frankfurtu nadal się wjeżdża z zieloną plakietką, a więc od normy Euro cztery. We Frankfurcie wejdzie to w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, ale na razie jeszcze nie jest to pewne, ale szansa na to jest. Miało być w Darmstadcie, z tym, że w Darmstadcie dwie takie ulice, które znajdują się w ścisłym centrum miasta, w tym jedna to jest tunel pod całym, pod całym centrum. Jak ktoś był w Darmstadcie, to wie, o, o którym tunelu mówię. I jeszcze taka droga, która prowadzi do tego tunelu, poniżej Euro pięć nie można tam wjechać. Znaczy oczywiście można, no ale to będzie się wiązało, jak nas złapią, z kosztem osiemdziesięciu euro, bo wcześniej był mandat czterdzieści, a teraz podnieśli, jest osiemdziesiąt. A jak już o tym mówię, to musicie też pamiętać, bo nie wiem, czy każdy z Was wie, to jest też ta plakietka jakby jest i te wszystkie przepisy dotyczą też samochodów na obcych rejestracjach, więc tym, w tym na polskich, więc zanim wyjedziecie do jakiegoś dużego miasta, no to musicie ta, w taką naklejkę ekologiczną się zaopatrzyć. Możecie to kupić w tych A T U warsztatach, albo, albo na stacjach Dekry, albo na stacjach T I F u, albo w jakimś tam sklepie motoryzacyjnym, albo po prostu w Zulassungsstelle razem z okazaniem dowodu rejestracyjnego odpowiednią naklejkę dostaniecie, ona jest tania, tam już nie pamiętam, ile to kosztuje, pięć czy tam dziesięć euro to góra. No ale bez tej naklejki niestety narażacie się na mandat, na mandat osiemdziesiąt euro. Póki co nie ma jakichś typowych kontroli pod to, ale przy okazji innej kontroli można za to zapłacić. Ja już jestem coraz bliżej celu, mam jeszcze dwadzieścia pięć kilometrów. Tam pewnie nie będę mógł nagrywać, bo, bo to jest dom prywatny i już nie będę tam skakał z telefonem, ale jak już samochód będę miał i stamtąd wyjadę, to, to wam nagram i, i zaprezentuję i cały samochód pokażę i sobie będziecie mogli wszystko zobaczyć, a więc zapraszam was do, do oglądnięcia i do takiego, do takiej recenzji samochodu Opel Astra G T C dwa tysiące dwunasty rocznik, jeden cztery turbo benzyna, sto czterdzieści koni. Tak jak widzicie, sprzęt już mamy rozłożony i zaraz będziemy Asterkę pakować. A potem zapraszam Was do obejrzenia, jak ona wygląda. Dzisiaj też ciężko było to wszystko obadać, ale jakoś tam się udało.
Tak to wygląda. G T C mi się zawsze podobały. Nawet, nawet trójki G T C. Kierownica jakoś dziwnie nisko. No, taki to samochód. Proszę, przebieg oryginalny. Wyposażenie nie jest jakieś tam nie wiadomo jakie, ale... No, ale samochód cały bezwypadkowy. Ok, ja to zapakuję i potem gdzieś się zatrzymam na parkingu i wam, i wam potem wszystko pokażę, jak to, jak ten samochód wygląda. Kto ma taką lawetę, o której też zrobię film, zrobię test, taką użytkuję, wie jak trzeba uważać na zderzaki, zwłaszcza w takich samochodach, które mają mocno zderzak do przodu wysunięty. No ale tu się akurat mieścimy, bo tam już zaraz wjeżdża i będzie się unosić i tutaj akurat ten plastik minie. Ja już spakowałem, odjechałem z takiego miejsca, zawsze po odjeżdżeniu sprawdzam jeszcze, czy pasy są dobrze zapięte i chciałem wam tą Astrę teraz pokazać, ale zanim wam pokażę, chciałem wam pokazać jeszcze coś innego, zobaczcie. Hmm. I mówią, że w Polsce przecinają samochody na pół i robią z jednego samochodu, z dwóch części jeden samochód. Więc tu są dwie połówki, więc gdzie są pozostałe dwie? Podejrzewam, że jeżdżą po niemieckich drogach. Także w Niemczech widzicie, jak wam mówiłem we wcześniejszych filmach, też musicie uważać na to, co kupujecie. No ale tak zupełnie poważnie. Astra już zapakowana, jak widzicie. No i co? Jeżeli chodzi o dane techniczne, no to dwa tysiące dwunasty rocznik, jeden cztery benzyna, turbo oczywiście, nie sto dwadzieścia, tylko sto czterdzieści koni, no skrzynia szóstka to normalne, alufelgi osiemnastki, yy, przyciemnione, przyciemnione szyby tylne. Yy, drugi właściciel kupił jako, jako ten tak zwany, co już wam kiedyś mówiłem, Jahreswagen w Oplu. No i samochód przez niego użytkowany od dwa tysiące trzynastego roku, też serwisowany. O, wam powiem coś odnośnie książki serwisowej. No i jakie tu mamy mankamenty na tym samochodzie. Tutaj takie wgniecenie na, na tej listwie, ale jak widzicie, w ogóle przepraszam was, bo jestem przy drodze, więc będzie pewnie hałas od przejeżdżających samochodów, to po pierwsze, a po drugie jeszcze jest wiatr, jest tak zimno, że się w głowie nie mieści. No to tak, takie wgniecenie na tej listwie, no więc od haka ktoś tu wcofnął, lub on gdzieś podjechał, no ale jak widzicie, kratka cała. Tutaj nie ma nic więcej. Tu nie ma nic więcej. Nie wiem, czy to będzie tutaj widać.
Takie leciutkie jest wgniecenie na drzwiach, oczywiście bez uszkodzenia lakieru. No i tu cały, cały. I do pomalowania jest tylny zderzak, bo ten zderzak jest taki o, tutaj trochę poobcierany. Co to jeszcze? No tutaj nie ma nic. I tu gdzieś widziałem, o. I tutaj tak samo. Lampa żadna nieuszkodzona. To wszystko całe. No i ta strona też, też dobrze tutaj się prezentuje. Nic nie trzeba robić. No i co do samochodu. sto pięćdziesiąt dziewięć tysięcy przejechane. Wyposażenie, aha, i tu jeszcze jest taka, taka ryska. Wyposażenie jak na G T C, no takie można powiedzieć dość standardowe, no klima, lufelgi, no ale fajnie, bo czarny kolor, nie jakiś czerwony albo nie jakiś tam żółty, co ogólnie do G T C pasuje, ale wiadomo, nie cieszy się, nie cieszy się taką popularnością. Mm. Auto regularnie serwisowane z ważnym T I F-em do dwa tysiące dwudziestego pierwszego, no to chociaż wiadomo, u nas i tak trzeba zrobić nowy przegląd. No to tak pokrótce tak to wygląda. Tu jeżeli chodzi o historię serwisową, no ten samochód akurat ma, no nie wszystkie mają, no ale tutaj jest, zaraz wam pokażę licznik, jak to wygląda. I co wam chciałem tutaj powiedzieć w tym miejscu odnośnie książki serwisowej. Nie zawsze, jeżeli książka serwisowa jest pusta, znaczy, że to auto nie było serwisowane, bo tutaj jest tylko jeden wpis w książce serwisowej, a reszta są po prostu faktury. Nie wiem dlaczego, no nie wbijali tego po prostu. W ogóle jak się pytałem, to facet myślał, że nie ma książki serwisowej, bo nie wiedział, że w tym, że w tym tutaj, w tym jest książka serwisowa. No nie wiem, nie dbał o to po prostu yy, i miał faktury, rachunki, płacił, a nie dbał o to, żeby to wbić do książki, więc najlepiej, najlepiej jest samochód sprawdzić w serwisie. No mówię, brak wpisów w książce no nie musi od razu oznaczać, że samochód nie był serwisowany. Dobra, i teraz macie, możecie sobie zobaczyć, jak samochód wygląda w środku. No to jest lewy fotel. Zobaczcie, nic tu nie ma, samochód jeszcze nie czyszczony, nie prany, nie polerowany. A jakieś tam plamki wiadomo są, no ale generalnie zero zużycia jakiegoś tam. Prawy fotel, no to wiadomo nowy. Yy, gałka od biegów. Nie wiem, czy wy tu widzicie jakieś zniszczenia. Ja tu kompletnie nic, nic nie widzę. Kierownica. Jakby ktoś się pytał, jak wygląda kierownica po, po stu pięćdziesięciu dziewięciu tysiącach. Ale to wam powiem, też nie jest reguła. Czasami auto może mieć mniej kilometrów, a kierownica może być w gorszym stanie. No i co? Odpalmy to.
Przebieg, nic się nie świeci, żadne kontrolki. Światła te automatyczne. Nie wiem, cichutko chodzi, klima, wszystko działa. No tak naprawdę zobaczcie sobie, że samochód kompletnie sto pięćdziesiąt dziewięć też nie jest jakiś tam przecież super mały przebieg. Ale zobaczcie, że po wyczyszczeniu to, to, to naprawdę będzie, będzie nówka sztuka. Zobaczcie, to nawet nie jest, co tutaj jest zawsze podziobane od paznokci. No mówię, kierownica, wszystko jest wiadomo, jest to troszkę brudne, ale, ale, ale kompletnie, kompletnie nic nie jest zniszczone. Czy, czy sufit? Nie wiem, to pewnie nie będzie widać, ale naprawdę, naprawdę samochodzik taki zadbany. Wiadomo, tak wygląda samochód, który jest nieprzygotowywany do sprzedaży. No, no, można zawsze odkurzyć, można zawsze go zrobić ładniej, nałożyć plaku, no będzie wyglądał inaczej. Wygląda tutaj pod maską. Jakieś zwierzątko chyba próbowało tu się dostać. Yy, tak jak mówię, tutaj nawet nie ma co patrzeć, bo samochód jest bezwypadkowy. Yy, lakier jest oryginalny, wiem, znajdą się tacy, co mi nie wierzą, ale już się poświęcę i dla udowodnienia wyciągnę mój najstarszy na świecie czujnik i, i to wam przemierzę i to wam pokażę. A tutaj troszeczkę jest, ale to no, troszeczkę jest pod pokrywą, yy, troszeczkę się poci, ale to nie jest jakieś tam, to nie jest jeszcze jakieś ulane, to jest całkiem świeży temat. Tu skrzynia, wszystko suche. sto pięćdziesiąt osiem, ostatnia wymiana oleju. Także tak to wygląda. Dobra, zamykam tą maskę. Dobra, dla tych, co mi nie wierzą na słowo, że bezwypadkowa, pomierzę wam miernikiem. Zobaczcie, jaki mam miernik. Jeden w ogóle z pierwszych mierników, ja go w ogóle nie używam. Jest mi w ogóle niepotrzebny, no ale czasem, żeby po prostu komuś po pokazać. Nie wiem, czy on jest dobrze wyzerowany, no ale to już tam mniejsza o to. sto dwadzieścia. Kto tam wie, ile oryginał, no to wie, czy dobrze pokazuje, czy, czy nie. sto sześćdziesiąt nie może być. sto pięćdziesiąt. Może dalej. sto czterdzieści. No to jest też oryginał. No to takie kurde są przetłoczenia. sto dwadzieścia. sto dwadzieścia. sto dziesięć.
sto dwadzieścia, sto dwadzieścia, sto pięćdziesiąt, a to tam pewnie też woda albo coś takiego. sto dziesięć. Także jak widzicie, no już chyba teraz nie ma wątpliwości, że bezwypadkowa. Yy, mam też zawsze ze sobą komputer, chociaż mówię, ja go nigdy tam nie podłączam. Chyba że jestem z kimś i ktoś, ten ktoś, kto kupuje i chce, no to ja mogę podłączyć, ale generalnie ani nie podłączam komputera, ani nie używam miernika, jeżeli w ogóle chodzi o mnie samego, bo jak mówię, nie mam problemu z rozpoznaniem, czy auto było lakierowane, czy nie. A jeżeli chodzi o komputer, no to też jeżeli żadne błędy się nie wyświetlają, no to właściwie po co na, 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 na pulpicie, żadna kontrolka się nie świeci, więc też podłączenie komputera za dużo wam nie da, bo pokaże wam jakieś tam stare błędy i, i nic więcej, a samym komputerem przebiegu nie sprawdzicie, jak tam mówią co niektórzy, bo jeżeli będą zczyszczone wszystkie sterowniki, no to podłączenie nawet komputera bezpośrednio w Oplu wam nic nie pomoże, jeżeli tam historii nie było zapisanej. Także to tyle z prezentacji takiego samochodu. No i na koniec oczywiście najważniejsze, ile ten samochód, ile taki samochód w Niemczech kosztuje. Mianowicie za taki samochód trzeba było tutaj zapłacić sześć tysięcy euro. Ten samochód oczywiście już ma nowego właściciela, który tutaj przyjeżdża, samochód odbiera w Niemczech, bo tak jak ktoś mi się tam pytał, to ja nie organizuję żadnych wyjazdów, jako że ja nie mieszkam w Polsce, mieszkam w Niemczech i tylko na tym terenie tutaj operuję. W Polsce też, ale to jedynie na urlop. Także pozdrawiam Was serdecznie. Napiszcie w komentarzach, czy to dużo, czy to mało. Weźcie pod uwagę, że to jest G T C, a nie pięciodrzwiowa, one kosztują inaczej. I tyle. Pozdrawiam Was i do następnego filmu, do następnego tygodnia. Czołem.